Dzień dobry, witam wszystkich bardzo serdecznie, jestem theurhara, to jest, moi drodzy, Yume Nikki. Coś, co pojawiało się w komentarzach i propozycjach dosyć często, czyli giereczka, w której przemierzasz niezwykle mroczny świat we śnie. Tylko tyle wiem. Bardzo dużo pozytywnych ocen. Yume Nikki. New game. Rozpoczynamy. Okej, jak grać? Bedroom. Idź do łóżka. Idziemy do świata snów. E, uszczypnij się. I wtedy powtarza się cykl. Number K, dziewiątka. A, dziewiątką się szczypie, okej. Dobra. Sprawdzenie niektórych miejsc będzie wymagało enter key, okej. Dobra, dobra, dobra. Ogarnę to jakoś, mysiu pysiu. Okej, możemy sejwować, widzowie, grę, wstając i sprawdzając e, biurko e, w pokoju. Okej, okej, dobra. Super. Pycy, pycy, pycy. Dobra, chodzimy strzałeczkami. To jesteśmy my. Dzień dobry. Sprawdźmy najpierw pokoik, czy coś tutaj jest. Nasu, co to jest? A game where you jump. Gra, w której skaczemy. Nie ma to jak odpalić grę, żeby grać w grę w grze. Zdobyłem punkty, widzowie. I zdechłem, widzowie. I zdechłem i koniec, widzowie. To było szybkie. Dobra, wystarczy, wystarczy. Hold escape to exit. Dobra, wychodzimy. Co tutaj jeszcze mamy? E, tu możemy save'ować grę. Cyk. Ja najpierw zbadam sobie pokój, zanim wkroczymy do tego świata snów. I... Dobra, zapiszę grę. Moje dziesięć punkcików w tej giereczce niech się nie zmarnuje. Dobra, wstawaj, koleżanko. Um, tu nic. Mogę wyjść? Dobra, jest noc. Tu nic, tu nic. Dobra, dobra. Nie mogę sprintować, niestety. Chyba że pod... No nie mogę sprintować, kurde, dobra. Czyli będziemy robić takie powolne pycy pycy. Czy mogę wyjść z mieszkania? Nie, nie mogę wyjść z mieszkania, dobra. A może jednak? Nie, dobrze, dobrze, nie wychodzimy z mieszkania, widzowie. Idziemy spać. trzy, dwa, jeden. Wkraczamy do świata snów. Ej, dobra, to jest creepy, bo ja nie wiem, czy ja śnię. I, i czy to jest sen? Teraz mogę wyjść z mieszkania. Dobra, to jest sen, widzowie. To jest sen i niepokojący sen. Dzień dobry, mamy różne drzwi. Czy to ma znaczenie, gdzie wejść? Prawdopodobnie tak. A jeśli zdecyduję się nie wejść nigdzie, to gra, gra, gra mi nie pozwoli. Dobra, to wchodzimy do jakichś drzwi, które wyglądają tak najmniej niepokojąco. Chodźmy do tych. Tu wejdźmy.
Czy ja wiem, czy najmniej niepokojąco? Okej, zwiedzamy ten świat. Jakaś... Dzień dobry, latarnia. Pycy, pycy, pycy. Na razie idziemy po prostu przed siebie, nie patrząc za siebie. Więcej latarni, dobra. Pod... Kurde, pod którym? Pod chyba dziewiątką mamy uszczypnięcie, nie? Czyli jak zajdę za daleko, gdzie nie będę wiedział co dalej, to, to, to po prostu mamy się uszczypnąć chyba. Okej, przemierzamy na razie ten świat. O, o, drzwi, drzwi, drzwi. Czy ja zrobiłem jedno wielkie kółko? To wygląda, jakbym zrobił jedno wielkie kółko, widzowie. Dobra. Yy, przemierzamy kolejny świat. Co w tym świecie? W tym świecie jest ciemno. O czym, o czym ty śnisz, koleżanko? Bardzo ciemno. Ja nic nie widzę. Nie, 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 nie. A, ja się nazywam Madotsuki, okej. Pycy, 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 pycy. Nie no, tutaj nic, nic takiego. Choć... Czy mam z tym wejść w interakcję? Czy ja mogę do ciebie coś powiedzieć? Nie, dobra. Nie dotykamy, nie interesujemy się tym, idziemy po prostu dalej. Eksplorujemy. Muzyczka taka niepokojąca się zrobiła. Ej, bez kitu, ja naprawdę bardzo długo idę. Utknąłem w ciemności. Zróbmy spam, widzowie, w komentarzach. Hashtag, nie wiem. Kiedyś było czekam z tobą, to teraz może idę z tobą. <laughs> Wszyscy be- bez wyjątku. Hashtag idę z tobą. Tak, tak. I, i zostawcie super kciuka w górę, jeśli czekaliście na jakiś kolejny odcineczek. Drzwi znalazłem! To są te same drzwi. O czym w ogóle jest ta gra? O snach, urhara, o snach. Dobra. Czy te... Okej! Coś nowego, nie ma ciemności, mamy... Śnieżek. Może tutaj coś się jednak wydarzy. Zwiedźmy to miejsce. O co tu w ogóle chodzi? Dobra, dotarłem do miejsca, gdzie jest jeszcze więcej drzew. I znowu drzwi. Ej, to tak jakbym robił tutaj kółka. Bo jak szedłem cały czas w prawo, dotarłem do drzwi. Teraz idę cały czas w dół i mam wrażenie, że w końcu... Tak, robimy tutaj kółka po prostu w tych snach. Nie wiem, ja tak idę tak po kolei z tymi drzwiami. Ale... Ale na razie nie wiem, o co biega, nie? Na razie jest po prostu dziwnie. Tu kwiatki. Czy ja chcę... Nie, ja, ja nie chcę już do tej ciemności. Bo ja mam wrażenie, że kolejne koło zrobimy. Sprawdźmy te drzwi. Dobra, robi się coraz dziwniej, widzowie. Co to jest? Co to jest za gówno tam?
Może mam chodzić po tym? Nie wiem, nie wiem, o czym w ogóle jest ta gra, widzowie. Picy, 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 picy. Co to jest za gówno tam po prawej? To ma oczy i to patrzy! O czym ty śnisz, koleżanko? To... Ja nie wiem, co to jest. Ja nie wiem, po czym ja chodzę. To czasami wydaje dziwne dźwięki. Pi, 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 pi. Dobra, może w lewo. Może w lewo. A jeszcze przed nami dużo drzwi, koleżanko. Dobra, dotarłem. Chyba zrobiłem znowu jedno wielkie koło. A to? Nie mogę tu z... No kurde, nie mogę tu z niczym wchodzić w interakcję. Efekt. Tutorial. A nie, to to ja już umiem. No to umiem. To umiem. Tak. Na razie po prostu badamy wszystkie drzwi po kolei. Yy... No jeszcze, jeszcze trochę, jeszcze trochę. Dobra, te drzwi, które mają oczy. I tutaj też są oczy, jakieś dziwne coś, które... Ręka wystaje. Czy ona coś mi zrobi? Cześć, rączko. Piąteczka! Piąteczka, rączko! Nie, nie piąteczka. Jakieś gówno. Dobra, wychodzimy z tego pomieszczenia. Tak, tak, śliczne te oczka, śliczne oczka. Dobra, kolejny pokój. A w tym pokoju świczki. Mogę zdmuchnąć świczkę? Nie mogę zdmuchnąć świczki. Dobra, tu jest więcej świczek. Nie, dobra, to tutaj, tutaj chyba tylko świczki, widzowie. Nic więcej. Koleżanko, dlaczego śnisz o takich rzeczach? Co to za twarze tam na środku? Wchodzimy teraz tutaj. Co nas tu spotka? Eee, nie wiem, ale czy chcecie ze mną pogadać? Zaprzyjaźnijmy się! Picy, picy, picy. To wydaje dźwięk, jak na to staję. I tyle. Siema. Będziesz moim kolegą? Chyba nie. Tam mamy jakiegoś małpiuna, widzowie. Siema. Małpiun lata. Ej, podążajmy za tymi kuleczkami, widzowie. Patrzcie, nowych friendów zdobywam. Siema. Tam na górze jest kuleczka. Idziemy za kuleczkami. To na pewno nas gdzieś doprowadzi. Mamy kolejnego nowego frienda. Siema. Będziesz moim kumplem? Chyba nie. Znowu małpa tam lata. A my tutaj mamy kolejną kuleczkę. Cześć, kuleczko. I kolejną kuleczkę. Coraz więcej tych kuleczek, widzowie. Tutaj też kuleczka, też kuleczka. Dobra, zrobiłem chyba znowu jedno wielkie kółko. <laughs> Więc wychodzimy po prostu z tych drzwi, widzowie. Okej. Jeszcze czwóreczka nam została. Okej. Wchodzimy teraz tutaj. To jakieś glizdy, jakieś... Czy to mi zrobi krzywdę, jak tu stanę?
Nie, to mi nie, z- nie zrobi krzywdy. Ja nie wiem, czy tu są jakieś łamigłówki, czy... Czy mam tu coś zrobić? O, ale to wygląda jak miejsce, do którego... O! Okej. To wygląda jak miejsce, w którym faktycznie możemy jakiś progres zrobić i gdzieś pójść. To wygląda inaczej. Wy- wygląda dziwnie, nie? Ale wygląda inaczej. Siema. Picy, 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 picy. I ta buzia, cześć buzio! Papa buzio! Nic... Nie, dobra, te stworki są coraz dziwniejsze. Naprawdę, ja się zastanawiam... Co to robi? Naprawdę się zastanawiam, dlaczego koleżanka śni o takich rzeczach. Dobra, tutaj dotarliśmy. Chociaż... Czy ja mogę tędy wyjść? O! Widzowie, dotarłem do snu w śnie. Może o to chodzi, żebym ja wchodził coraz głębiej w tych snach. I to teraz zrobiliśmy. Dobra. Zanurzamy się coraz głębiej. Picy, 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 picy. Coraz wyżej. Czyli faktycznie może w tamtych snach, w którym byłem, też były jakieś miejsca, które nas prowadziły dalej. I teraz zmierzamy coraz dalej w tych drzwiach. Nie wiem, gdzie nas to doprowadzi. Nie wiem, co to jest za miejsce. I dlaczego tu są... Okej. Nie sądziłem, że wchodząc w interakcję z tym czymś gdzieś trafimy. Koleżanko, wiesz, że ja już nie wrócę, nie? Zdaję sobie z tego sprawę, że jedyne, co mnie czeka, to uszczypnięcie się. Tam mamy kolejne gówno, więc dobrze by było wejść z tym w interakcję, bo możliwe, że nas przeteleportuje do kolejnego jakiegoś dziwnego świata. Yy, ty, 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 tam gdzieś latało sobie. O, o, tu, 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 tu. Tak. Tak też się ustało. Dobra, muzyczka się znowu zmieniła. I znowu... To wygląda jak ten pierwszy świat, który zwiedzaliśmy troszeczkę. Mamy tutaj te yy, latarnie. No ale dobra, na razie podążam po prostu drogą, która gra pozwala. Nie ma w ogóle tekstu, nie? Jeszcze nie było ani jednego dialogu. To dobrze, bo, bo mój angielski nie jest dziesięć na dziesięć, ale chciałbym coś wiedzieć. Proszę. Chociaż czy chciałbym, żeby jakiś z tych stworków się do mnie odezwał, to też tak niekoniecznie. Dobra, widzowie, mamy coś. Tylko jak mam się tam dostać? Spróbujemy tędy, tak po skosie. Kurde, nie mogę. Bo ja bym chciał wejść do tej szafy, to może być interesujące. Więc zejdźmy sobie na dół. Jest coś! Jest tu coś. Ej, i to?
To za mną podąża. Gdzie jestem? Okej. To chyba coś, co nie pozwala mi awansować w snach. No. Coś, co mnie złapało i już nie chcę wypuścić. Więc nie pozostaje mi nic innego, jak uszczypnąć się. Uszczypnąłem się, obudziłem się. Czy jakiś komentarz co do tego snu, koleżanko? Nie, nie chcesz wyjść, dobra. Czy na zewnątrz coś się zmieniło? Zwróćcie uwagę, że na... że ten dywan, nie? Ma bardzo podobne twarze jak te, które widzieliśmy w tych snach. Ale dobra, pójdźmy jeszcze raz sobie spać. Jest kilka drzwi, których e, nie widziałem, więc zbadajmy je sobie. Czy coś tutaj? Nie. Więc idziemy spać. trzy, dwa, jeden i trafiamy do świata snów. Czy mogę w świecie snów, widzowie, pójść spać? Halo? Dobra, wychodzi na to, że nie, że w świecie snów nie mogę spać. Tu też nie mogę zasejwować. E, telewizorek. Okej. Creepy. A wyjdźmy na zewnątrz. Może tu coś mogę jeszcze zrobić. Tak klikam, gdzie, gdzie się da, żeby wejść w czymś, z czymś w interakcję, ale nie, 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 dobra, tutaj, tutaj nic nie mogę, więc um, nie pozostaje mi nic innego, jak po prostu wyjść i mamy kolejne drzwi. Dobra, więc ja byłem w tych, nie? Albo w tych, albo w tych. Zbadajmy sobie jeszcze te trzy u góry. Może faktycznie będzie jakieś przejście. No tutaj też to wygląda, jakby było jakieś przejście w którymś e, momencie. Więc tupu, tupu, tupu. Znajdźmy może jakiegoś stworka. Tędy. Dziwnie mi się tędy chodzi. Picy, picy, picy. Mogę tu? Nie, nie mogę tu. Dobra. Tupu, tupu, tupu. O! Mamy łóżko. Łóżko może być czymś? Łóżko nie jest niczym. <laughs> Łóżko jest łóżkiem. Dobra. Więc nie pozostaje mi nic innego, jak iść dalej. Idziemy dalej. Ale biorąc pod uwagę, że jest coś takiego jak efekt, to pewnie mogę coś zbierać, nie? O! Siema! Nie mam jak... Kurde, nie mam jak z tobą pogadać. Dobra, w tym śnie się troszeczkę, widzowie, zgubiłem. I... I, i, i nie widzę ani drzwi, ani przejścia dalej.
Więc, więc jest kiepsko. Bardzo możliwe, że w tych drzwiach i tak będę musiał się uszczypnąć. A nie, są drzwi. Dobra, są drzwi. Więc zrobiłem jedno wielkie kółko, ale serio, eksplorowałem i nie widziałem nic, żeby móc wejść głębiej. Dobra, wejdźmy sobie tutaj. Mam wrażenie, że bardzo dużo rzeczy przeoczyłem. Ale okej. Dobra, mamy jakieś gówno żygające. Siema. To gówno żygające jest ze mną, podąża. No dobra, to idę razem z tym dziwnym gówniakiem, widzowie. Mamy może jakiś efekt na sobie nałożony. Patrzcie, tu mamy drugiego gówniaka. I teraz mamy dwa. <laughs> Czy to coś znaczy? Nie wiem. O! Dobra, jest niepokojąco. Ej, to znowu to jest to! To mnie ściga, kurwa. Dobra, musimy od tego spierdalać, widzowie. To nie chcę, żebym się zagłębiał tam dalej. Kurwa. Dobra, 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 dobra. Okej. Jestem w tych bricksach. Ale tu już byłem. Tu już byłem, widzowie. Ale to coś nie chcę, żebym się zagłębiał tak. Widzicie? Znowu się pojawiło. To coś bardzo nie chcę, żebym ja wchodził głębiej. Dlaczego mi nie pozwalasz? Dlaczego nie chcesz? Patrzcie, jakie monstrum tam jest. Chcę do niego. Chcę tam. Chcę tu. Gdzie mnie zaprowadzisz? Nigdzie! Ej, byłem pewien, że to mnie gdzieś zaprowadzi, a to nic nie robi. O, widzowie, dobra, tutaj nas nie było. Patrzcie, schodzimy głębiej. Tutaj nas to coś zaprowadziło. W sensie do podobnego miejsca, tylko że nie mogłem z niego uciec. A teraz podążam jakimś mostem? Nie wiem. Znowu zawędrowałem bardzo... Kurde, tu jest zamknięte. Chociaż... Nie, dobra, tu się nie przedostanę. Ale znowu zawędrowaliśmy tak głęboko w tych snach. Mysiu, pysiu. Czy aby na pewno to jest dobry pomysł, żeby się tak zagłębiać? No tutaj jak ta zmora się pojawi, to tak nie za bardzo ucieknę. Yy, dobra, czyli na dole byliśmy, to teraz chodźmy na prawą stronę. Picy, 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 picy. Nie wiem, to wygląda jak miejsce, w którym pojawi się jakiś screamer albo coś. Góra, prawo. Chodźmy tutaj. Sprawdźmy tę drogę. Więcej rozwidleń. O nie. Gdzie ja mam iść? Dobra, idziemy przed siebie. Picy, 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 picy. Jak wyskoczy to gówno, to nie, nie. Gdzie ja mam uciekać niby?
Chociaż na razie jest cisza. Muszę pamiętać mniej więcej drogi, które wybieramy, bo zaraz tu utknę. Najgorzej jak będzie teraz, zaraz koniec drogi, bo ja naprawdę długo idę, widzowie. Picy, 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 picy. Proszę tylko nie koniec drogi. O, coś, coś. Faten. Efekt Faten. Dobra i... I co mi to dało generalnie? Mamy nowy efekt, nie? To, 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 to chyba dobrze, chyba o to chodziło. A to co to? Okej, dobra, widzowie. Trochę, trochę, trochę przeszedłem, ale trafiłem jeszcze głębiej. Sen w śnie i schodzimy tak coraz niżej i niżej i niżej. Dobra, tutaj mam wrażenie, że znowu będzie mnie coś ścigać. Chociaż... może nie. Picy, picy, picy. Czy mogę użyć teraz ten efekt i... Nie. Dobra, ten efekt tutaj mi nie pomoże. Nie wiem, w czym ma mi pomóc generalnie ten efekt, ale na pewno się... O! Dobra. To wygląda jak przejście dalej. Jakieś domki. Siema. Okej, dobra. Nie chcę z tym pierwszym pogadać, tylko z tym. Nie, dobra, to po pogadajmy z tym pierwszym. Dobra, tu się w ogóle grafika zmieniła. Dobra, oni nie chcą ze mną porozmawiać, ale tu wygląda, jakbym mógł przejść gdzieś. Okej, zmieniła się całkowicie grafika, muzyczka. Mysiu, Pysiu, o czym ty śnisz? Powiedz mi, o co chodzi w twoich snach? Proszę cię bardzo. Dobra, tu jest jakaś czerwień. Dobra, do tego czerwonego nie można wchodzić po prostu. Postaram się to ominąć. I picy, picy, picy. Dobra, i wejdziemy tu do środka. Może tutaj coś będzie, to nas zaprowadzi jeszcze w jakieś dziwniejsze miejsce. Chociaż, o, tam coś jest. Tam coś jest. Zaraz tam, kurde, nie dojdę tam. Ej, nie do... O nie. Chciałem tam. No dobra, to, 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 to może nie tędy. To jednak będę szedł dalej w takim razie. Picy, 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 picy. Tutaj coś. Nie, dobra, to może w lewo. Kurde, ten świat jest akurat dość duży. Tam jest woda, to spróbujmy może na górę. Może na górze coś.
Ale ten świat jest generalnie dużo większy. Dobra, tutaj mamy jakieś cegiełki. Czy ja mogę z nimi wejść w interakcję? Mogę. Piramidy. I z piramidami chyba już nie mogę wejść w interakcję. Tu też nie mogę. Tutaj, tutaj nie wygląda na to, żebym mógł jakoś się przedostać. Chyba że... Nie wiem, może na środku muszę stanąć? Efekt? Nie, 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 nie. Tak, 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 to ja już wiem. Może tu na środku mo- mogę użyć jakiś efekt. Nie, może gdybym miał jakiś faktycznie efekt inny, to na tym środku coś by się wydarzyło na przykład. To ma sens, nie? Wiem już, jak trafić do tego miejsca, w którym byliśmy wcześniej. To jest tędy. Pyr, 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 pyr. I teraz tutaj. I teraz, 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 teraz znowu nie trafiłem. No tam chcę, dobra. To jeszcze zrobię większe kółeczko, bo tam chcę, widzicie, tam też są jakieś cosie, co nas zaprowadzą w jakieś inne jeszcze miejsce. Ja tam chcę się dostać. To tędy postaram się zrobić jakieś kółeczko. Może mi gra pozwoli, proszę. Picy, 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 picy. I tędy, dobra, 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 mogę tędy wejść. To już jest sukces. Bo to jakoś tutaj jest. Dobra, mamy to. Jestem tutaj. I teraz tak, najpierw to, z tym nie mogę wejść w interakcję, więc wchodzimy tutaj. I kolejne miejsce. Jakieś nowe. Czy ty mi coś chcesz? trzy sześć. Zapamię- zapamiętajcie ten kod, widzowie. Nie wiem, czy on jest ważny, ale trzy sześć zero trzy cztery. Ja też zrobię zdjęcie. Dobra, zapisałem sobie ten kodzik, tak na wszelki wypadek. Tam mamy jakieś schody. Schody, schody, tylko że jak mam się dostać do nich? Może tędy? Spróbujmy tędy. Picy, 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 picy. I teraz, o, czy ty mi coś powiesz? zero dwa dwa sześć trzy, dobra, zapiszę sobie. Przejdź! Proszę cię, przejdź! No przejdź! Przejdź, ja chcę tam do tych schodów! O, dziękuję. Dobra, mamy jakieś kody. Po co one są? Nie wiem. Mamy kolejny kod. Pewnie mnie w ciula robią z nimi, ale ja je zapisuję, widzowie. Czy ktoś może napisać, o co w ogóle chodzi w tej grze? Proszę. <laughs> Proszę. Dobra, tu mamy jakieś... Okej, mamy jakieś oko gówno, czy coś, nie wiem. Get... O, nowy chyba efekt. Squish, squish.
No dobra. Jakiś nowy efekt. Spoko. Dobra, to wygląda jak przejście dalej, nie wiem czemu. Jednak nie. Chociaż może jak użyję któregoś z efektów. Nie. A jak squish squish? Nie, dobra. Czyli tędy nie przejdę. Nie wiem, czemu to wygląda troszeczkę jak zdobycie efektu i konieczność uszczypnięcia się. Bo tu już nic nie ma takiego. No bez kitu, bo tam na górze już zwiedziłem całość. I tutaj... Tutaj już nie mam pomysłu. Bo z tymi buziami nic nie mogę pogadać. No. Tutaj też nic. No i generalnie jestem w potrzasku. Ej, ale dziwnie to teraz wygląda, bo się przyzwyczaiłem do tamtej poprzedniej graficzki i teraz, teraz dziwnie mi się do tej z kolei przestawić. Natomiast mysie pysie, ja tutaj zapiszę tę grę. Tymczasem mysie pysie to by było tyle na dzisiaj. Mam wrażenie, że jeszcze dużo przede mną eksploracji. Jak zobaczę dużo miłości po tym odcineczkiem, to zrobimy sobie drugą część Yume Nikki. Giereczka ciekawa, dziwna, bardzo dziwna, ale ciekawa. Tymczasem mam nadzieję, że odcineczek wam się podobał. Trzymajcie się i pa pa!